Witam serdecznie i pozdrawiam. Ciężko to towarzystwo ugnać. Siedzą te, co jaja, ale walą, także nie widzieliście, ciężko było spod dach, z dachu, żeby to się poderwało. Dzisiaj będziemy Elkę już robić. Podłogę wczoraj z powrotem zacząłem kręcić. Na dachu siedzą dwa młode, te co wcześniej wam pokazywałem. O, ruszyć się ruszyło, ale to co na jaja, na młode, to nie idzie tego już utrzymać w górze. Ale jak to mówią, miesiąc maj, koniec jaj. Z dniem pierwszego maja wszystko, co zniesie, po pierwszego maja wyrzucamy. I tak tu młodych nie będzie i tak. Ale szklepią, chodzą. Prawdziwa wiosna. Dzisiaj troszeczkę tej elki podciągnę, trochę posprzątam, bo <clears throat> czas najwyższy. Tu nie chodzi, żeby pięknie chodziły, chodzi tylko, żeby zakwasów nie było, jak to się mówi. Pięknie to one nigdy mi nie chodziły i nie będą chodziły, to po prostu na ruchy, żeby miały. Trochę rozruch, trochę.
Żeby się razem przeleciały. No i jak zwykle trochę się porobi do roboty. Koniec balu panno Lalu. Urlopik był. Dziękuję. Tam sobie poszło ze trzydzieści, tak sobie oddzielnie chodzi, ale one ładnie chodzą tamte. No może ze czterdzieści. Policzone tu jest dwieście trzydzieści trzy i sto cztery obok. No, jedne z drugim się złapały, jeszcze te górne by tak chciały. No ale one nie będą chciały. Ze trzy kółeczka przytrzymamy, ale to te górne są za wysoko, żeby jeszcze chciały się z nimi złapać. No i dobra, bo to już nie napajacuję.
Tu i tutaj też już schodzą. Jak te zobaczy, że jak zobaczyły, że usiadły, to schodzą. Oczywiście łyczek kawki z rana, no bo tak trzeba. Jak usiądą wszystkie, to zamkniemy, otworzymy siatkę. Jeszcze widzę trzy pojedynki. Nie wiem, czy na nie czekać z tym zamknięciem, otwarciem siatki, bo to jest taki typler czerwony. O, ten murzyn z czarnym ogonem, to już taki też weteran, chociaż weterana to już miałem jednego i... Ale mówię, umarł król, niech żyje król. To jest jedynka z tych starych, szyjak. Tak, jedynka, szyjak i ten murzyn czarny. Kilka ciemnych, ale to już jest, nie jestem w stanie powiedzieć, które. Ten murzyn polski z czarnym ogonem ma jajeczka z ciemną. Myślę, że to będą piękne wylociaki. O, żółta Budapesztka to też taka moja. Dostałem ją, tak jak już nieraz opowiadałem, na Stanisławowie. Spróbujemy zamknąć, nie ma problemu z zamknięciem. Nie ma problemu z otwarciem. Nie ma problemu z zamknięciem. Nie ma problemu z otwarciem. No i dobra, otworzymy, niech wskakują na jajeczka, na młode. O, kaszelek, proszę, wychodzi. Coś tam się czepia człowieka.
Ale boją się, wczoraj troszeczkę rozpuszczałem. To jakakolwiek wrona przeleci, sroka zaskrzeczy. I gołębie już są na baczność, już są w powietrzu. Ten jastrząb im przez całą jesień i zimę tutaj dawał popalić, dlatego są takie lękliwe, ale coraz mniej. Wczoraj już wczoraj na chwileczkę też puściliśmy te z prawej strony, niech się trochę obeznają z terenem. No i tyle z opowieści dziwnych treści. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie, trzymajcie się, cześć.